Rado Brazylia.
Rado Brazylia wpłacił trzynaście złotych i siedemdziesiąt cztery grosze.
Thank you.
Gosiu, jesteśmy z toba.
No.
Rado z Londynu. Moja Alinka mi przypomina ciebie.
Londyn. No.
Pozdrawiamy.
Alinka. Pozdrawiamy Alinkę. No. Za szybko. Good, good. No tak mam, mogę powiedzieć. Buziak. Ale szybcy byliście. Za szybko to poszło. No i o to chodzi, że jesteście z nami. E, e, kurka, za szybko to leci.
Pozdrawiamy cię, Gosia!
To za szybko. Ja, tam to jest ten łachmyta. No i słucham. A, no i